Dużo jeżdżę kamperami, nigdy jeszcze w kamperze nie spałem, jestem raczej namiotowcem. W tym roku otarłem się o kampera trzy tygodnie w Norwegii z namiotem na dachu.
Pan Łukasz Nowicki, aktor, prezenter.
Podcaster, lektor, podróżnik, ambasador dobrej woli UNICEF.
O właśnie. Podróżnik.
Musisz, bo ci młodzi, którzy nie oglądają telewizji, w ogóle nie wiedzą, kto to ja, kim jestem, więc ja wtedy mówię na koniec świata i jeszcze dalej. To ja, Buzz Astral. No i wtedy zazwyczaj jak ktoś oglądał Toy Story, to wie.
To wie.
A jak nie wie, to wtedy mówię Shepardem z, z Mass Effect, jak ktoś gra w gry, albo mówię Thorem z Avengersów, albo mówię Snuffem z Gothic i wtedy, wiesz, tam gdzieś próbuję też do młodych dotrzeć w ten sposób.
No ale młodzi też znają chyba, jeżeli oglądają telewizję.
Nie, nie oglądają.
A nie oglądają?
Nie.
Teleturnieje nie oglądają? Jest taki jeden.
Nie, nie, nie. No może oglądają czasami, no, ale, ale generalnie coraz częściej ludzie już nie wiedzą, wiesz, kto, zacz i tak dalej, i tak dalej.
Nie? Mhm, mhm.
Ale jak wrzuciłem, wiesz, Hot sixteen Challenge na YouTube i miałem, miałem sześćset tysięcy, no to od razu się popularność zwiększyła.
Tak.
Świat się zmienił, teraz wiesz, no gdzie indziej się to wszystko przeniosło.
Okej. Powiedziałeś między innymi podróżnik. No to o tym może kilka słów, bo y, spotykamy się w kamperze marki Adria, słoweńskiej marki Adria, której polskim dealerem jest firma Elcamp i z tej okazji się tutaj na targach w Poznaniu spotykamy.
Mhm.
<clears throat> Co to znaczy podróżnik?
Każdą wolną chwilę staram się spędzać w podróży, czy to jest rower, czy to jest kajak, czy to jest kamper, czy to jest jakakolwiek inna forma przemieszczania się. I jeszcze właśnie też niezwykle istotne dla mnie w podróżowaniu jest, jest droga. Jest, niezwykle istotna jest dla mnie droga. Jak śpiewał Sinatra, My Way. I nawet droga często was zazwyczaj bardziej mnie interesuje niż cel.
Mhm.
Zazwyczaj cel mnie zawodzi, nie? Wejdziesz na ten szczyt, ale samo wchodzenie na szczyt jara. Jedziesz gdzieś, myślisz sobie, kurde, czeka mnie to i to i to. Zazwyczaj to, co cię spotyka, nie spełnia twoich oczekiwań, ale droga i docieranie do tego punktu jest, jest jarające. I to jest genialne w kamperze, nie?
No właśnie, bo to jest taka de- definicja karawaningu właściwie. Droga, droga, nie?
Trochę tak, trochę tak, nie?
Droga.
I, i w gruncie rzeczy przyjeżdżasz, podpinasz ten prąd, gaz, no niby fajne, tam wyciągasz te rolety, ale jak jedziesz tym kamperem w nieznane, z tą możliwością, wiesz, zatrzymania się bądź gdzie, wiesz, z tą możliwością, szczególnie w Skandynawii, gdzie byłem, gdzie tak naprawdę w odległości stu pięćdziesięciu metrów od zabudowy możesz zatrzymywać się w większości miejsc, co też jest cudowne, nie?
Mhm.
Im dalej od cywilizacji, tym fajniej i ta idea w kamperowaniu, czy właśnie w namiocie na dachu, mega, mega mnie kręci. Więc no, no, no chyba jestem podróżnikiem, chyba jestem podróżnikiem. Chociaż wciąż za to płacę. Może to zmienimy jakoś.
<laughs> Może, <laughs> możliwe, no bo właśnie, podróżnicy jedni płacą za swoje podróże i nie dostają za to pieniądze, no ale to bajka, no ja też tak myślę.
<laughs> Kurde, bajka, nie? Jedziesz nad Bajkał, a propos bajki i jeszcze ci za to zapłacą.
Tak.
Kurde.
Natomiast chcę zapytać o podróże kamperem. Yy, mamy już ustalone, że ja nie pytam, czy jeździłeś, podróżowałeś kamperem, bo to już wiemy, wyjaśniliśmy sobie na początku, że tak, bo, bo, bo podcast.
Wiesz co? Mhm.
Natomiast yy, przygotowujesz się być może w związku chociażby z tą współpracą z firmą Elcamp i marką Adria do pewnie częstszego bywania w kamperze.
Wiesz co, w ogóle to, że to jest Adria, to jest dla mnie mega jarające, bo ja się nie znałem specjalnie na kamperach, a tę firmę znałem. E, na tyle często gdzieś mm, spotykałem e, kampery firmy Adria gdzieś Na swojej drodze podróżniczej. A drugi powód, dla których ta firma jest mi bliska, to, to, to moja miłość do Bałkanów. Ja żyję w Albanii częściowo. Albania to oczywiście nie Słowenia, ale jednak to są Bałkany. I nie ma chyba drugiego regionu na świecie, który tak bardzo bym zeksplorował. Właściwie no, w każdym z tych krajów europejskich, bałkańskich byłem powielokroć. W ten czy inny sposób i poza Polską Bałkany znam najlepiej na świecie. I to, że to jest słoweńska marka, ma dla mnie ogromne znaczenie. Spokojnie odbierz sobie, spokojnie, spokojnie. Może to mama albo tata, wiesz, ten... A, zegarki, tak, też, mój też mam, od wczoraj mam ten zegarek. I wiesz co, i mamy taki pomysł z moją małżonką, bo w ogóle lepiej Adria nie mogła wybrać, nie?
<laughs> Tak myślę.
To jest w ogóle...
Tak myślę.
Nie, ale w ogóle nie, bo nie ma nic gorszego, jeżeli poszukujesz ambasadora, czy kogoś, kto wspiera markę, jeżeli ta osoba robi to albo dla pieniędzy, albo dla fejmu, albo jeżeli tego naprawdę nie lubi. A ja to naprawdę lubię, nie?
No.
E, jakbyście mi zaproponowali reklamę kabanosów, no lubię, akurat lubię kabanosy, to zły przykład, ale nie, nie wiem, no nie lubię bardzo, nienawidzę po prostu y, wątróbki. I załóżmy, że jesteś producentem najlepszych wątróbek na świecie, nie? I mówisz, panie Łukaszu, Łukasz, Łuki, rzucam na stół grubą kasę, żebyś promował wątróbki. Pewnie bym wziął, bo potrzebuję pieniędzy, tak jak każdy z nas. No ale to byłby dla mnie niesmak.
Ale bez pasji.
A to lubię.
Ale to po...
I to mnie jara.
Ale no właśnie, bo ja tu, ja tu mam pewien zgrzyt, bo mówisz, że lubisz, ale jednocześnie nie korzystałeś jeszcze z kampera w pełnym znaczeniu tego słowa.
Do tego trzeba dojrzeć, wiesz, no byłem bardziej namiotowy.
Aha.
Kamper to jednak benzyna, ja nie jestem wielkim fanem spalinowych samochodów. Kamper jednak jest duży, ja lubię jednak małe, tu przypadkowo lubię improwizować, ale to się ewidentnie zmienia. Zresztą od kiedy prowadzę podcast, od dwóch lat, kiedy dużo czasu spędzam w kamperze, zmieniła się zupełnie moja relacja z, z tym pojazdem.
Mhm.
Wiesz co, i, i postanowiliśmy z Olgą, z moją żoną, zrobić tak, że ten rok poświęcimy kamperowi. Dlatego mówię, że dobrze wybrali ambasadora. Nie to, że niechętnie pojadę na tydzień, zrobię sobie trzy foty i pójdę spać do hotelu. Na wszystkie wyjazdy przez rok będą w kamperze. I to będą wyjazdy zimowe, to będą wyjazdy narciarskie, to będą wyjazdy na ferie, to będą wyjazdy na Bałkany, to będą te wszystkie nieoczywiste wyjazdy. Yy, Okej, no oczywiste wakacje, no to też będzie, ale już myślimy, żeby to była na przykład Islandia. Czyli wszystko to, co jest nieoczywiste i zamierzamy ten rok spędzić, yy, yy, zamierzamy ten rok spędzić yy, w kamperze.
Mhm. Czy masz jakieś obawy w związku z tym?
Mam. Mam, dlatego że ja mam dwie lewe ręce. Mam dwie lewe ręce, wiesz, jestem, jestem, nie mam zdolności manualnych, Bóg mi tego nie dał. W związku z tym nie wiem, czy będę umiał opróżnić tą, tę wodę po kupce, czy będę umiał, ale podobno dwójeczkę robi się na zewnątrz raczej, więc też mnie to pociesza.
Nie, to jest dosyć... Można i tu.
No ale lepiej nie, no, <laughs> podobno. Nie wiem, czy gaz będę miał podpiąć, boję się gazu, nie? Nie wiem, czy jak mi tak się zatrzyma, wiesz, bo my też z grubej rury. Nie, że jedziemy sobie na wygodny kemping do Włoch, tylko jedziemy na dziko na Bałkany w zimie, z dwójką dzieci, stary, no to jest naprawdę wyższa puła.
Tylko na dziko. No. A dzieciaki w jakim wieku?
jedenaście sześć. I wiesz, jak mi się coś zepsuje, jak ja będę w tej Macedonii, czy...
No jesteś odpowiedzialny za wszystkich, nie?
dokładnie, i wiesz, ale ja, a odpowiedzialność, To, to jestem od lat odpowiedzialny za rodzinę.
No to
Ale gdzieś umiałem funkcjonować w, w obszarze, w którym potrafię zareagować. A tu nagle, no, no nie mam zdolności manualnych. No umiem wlać benzynę, pewnie nie wiem, czy to jest takie coś jak AdBlue, takie coś tam.
pewnie jest.
To umiem wlać i koniec. I co, co ja zrobię? No tutaj jest taka tabliczka, pewnie to będę coś tam naciskał, ale generalnie tak, tego się boję. Boję się techniki.
Mhm.
A to, że na przykład nie wiem, czy mi się nie spodoba, to nie, nie ma takiej opcji. Na pewno mi się spodoba. No boję się tego, że o szesnastej się robi ciemno, nie? No zobaczymy, jak to będzie. W lecie siedzisz sobie gdzieś nad, nad wodą do dwudziestej trzeciej, jasno w Norwegii to całą dobę, no to, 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 to co za problem z tym kamperem?
Tak.
No żaden problem, tylko wchodzisz, żeby zasnąć. A tu jednak w tym kamperze spędzimy trochę czasu. Zła pogoda, deszcz, wiesz, mała przestrzeń. Tego też się trochę boję.
No, ciekawe czasy przed wami. Życzę udanej wyprawy, dobrych wrażeń, dobrych doświadczeń.
Bardzo ci dziękuję.
Łukasz Piotr Nowicki.
Łukaszewicz.
Piotr. Takie ciekawe spotkanie. Dziękujemy za uwagę i dziękujemy przede wszystkim za spotkanie. Bardzo nam miło.
Proszę i na koniec powiedz, kto dzwonił?
No.
Kolega z pracy.
Pozdrawiamy kolegę z pracy.
Kolega z pracy.